Cześć, witajcie. Rozpoczynamy 290 odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokémonów lub Yu-Gi-Oh! Dziś zawalczymy sobie z chwilę też niewidzianym 2017 megapackiem, w sensie z 2017 roku oczywiście, aż tylu ich jeszcze nie wydali. Natomiast mamy tutaj akcenty przede wszystkim do Blue Eyesów i na tym się skupię, tego będę próbował wydropić z tej paczki. No to co? Lecimy sobie z zawartością. Dlaczego akurat Blue Eyesy? No akurat klient ostatnio ma fazę na składanie, także czym większa oferta u nas, tym większa jest szansa, że zrobi zakupy na kolejne karty. No i cóż, mamy tak. Gendo, The Ascetic Monk. Mamy Blackwing, Tornado, The Reverse Wind. Jestem fanem akurat, jeżeli chodzi o Blackwingi. Bardziej artworków niż samego archetypu, chociaż bardzo, bardzo szybki jest. Przynajmniej był. Geargia Anchor. Mamy Red Varga. Jest DD Savant Nicola. Warto też wspomnieć, że jeżeli chodzi o megapaki 2014, 15, 16, 17, 18, jeżeli chodzi o rzadkości względem oryginalnych setów, nic Konami nie zmieniało. Także tak, jeżeli w secie był właśnie na przykład ten Digital Bug Scaradiator, to taki też był w oryginalnym wydaniu. I mamy, naszą pierwszą kartą jest Rank Up Magic Skip Force. Karty do Raid Raptorów zawsze nam fajnie schodzą, więc jak najbardziej na tak. Magician's Rod, wersja Holo, bardzo dużo commonów nam zeszło z LED 6. Także myślę, że i Magician Rod w wersji Holo znajdzie swojego nowego właściciela szybko. I mamy, jest Zodiac Frublade. I naszą kartą sekretnie rzadką będzie jakiś trap, więc nie wiem, wirus? Nie, jest to Drowning Mirror Force w tym przypadku, też jest bardzo ok pick. No i dobra, jeżeli chodzi o karty holo, karty rzadkie, nie ma tutaj żadnego Blue Eyesa, cóż, trudno, zdarza się, ale mamy Paleozoic Dinomichus, jest Shinobird Calling, Shinobird Pigeon. Też bardzo fajna rzecz, że Konami w Megapacku 2019 wrzuciło set Dark Saviors, czyli wampiry, te Furhire'y i Sky Strikery. Dlaczego? Dlatego, że na przykład część z tych kart była wydana dosłownie kilka miesięcy wcześniej, 2-3 przed, na przykład w Shinobird Calling, czy ten Shinobird były wydane w Raging Tempest. Natomiast ten megapack został wydany już w sierpniu, zdaje się, więc dosłownie 3 miesiące później i jaki sens było inwestować wtedy w nowości, w momencie jak zaraz są przedrukowywane. Dobra, tyle historii. Mamy Rare Metalfoes Bisumgir, a Paleozoic Eldonia i ostatnia karta to Predaplant Squid Drosera. A więc wszystko już jest jasne.
No i cóż, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 289 i cyk, mamy 290 boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy Mega Tin 2017 Megapack. Wszystkie oczywiście te karty znajdziesz na naszym Allegro. Link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. Natomiast jeśli sam odcinek przypadł Ci do gustu, zostaw komentarz, daj łapkę w górę. To robi nam zasięgi, pozwala dotrzeć do kolejnych fanów Yu-Gi-Oh! Czy ogólnie otwierania boosterków, bo są i tacy, którzy oglądają wszystkie trzy karcianki i zaglądają, co ciekawego nam się tutaj potrafia. No dobrze, dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.